Zostaliśmy zapewnieni, co bardzo mocno chcę podkreślić, bo myślę, że dla moich rodaków, którzy w tej chwili nas słuchają, to jest informacja najważniejsza. Nie ma absolutnie żadnych zamiarów amerykańskich co do tego, żeby obniżać aktywność tutaj w naszej części Europy, zwłaszcza w, za- w zakresie bezpieczeństwa, zmniejszać liczbę amerykańskich żołnierzy. Wręcz przeciwnie, proszę Państwa, kiedy rozmawiałem z panem sekretarzem Hegsethem, powiedział bardzo wyraźnie, że możemy się raczej spodziewać wzmocnienia amerykańskiej obecności. Tutaj rozmawialiśmy nawet o tym, że, że mam nadzieję, że, że Fort Trump, o którym mówiliśmy w czasie pierwszej kadencji prezydenta Donalda Trumpa, naprawdę powstanie i że będzie taka bardzo silnie zakorzeniona amerykańska obecność militarna w naszym kraju, obok bazy w Redzikowie, obok tych wszystkich dzisiaj już elementów amerykańskiej infrastruktury, które, które znamionują amerykańską obecność i umacniają ją, będą jeszcze te elementy dodatkowe, a więc, że ten potencjał amerykański tutaj wzrośnie.